Dzień dobry. Witamy w styczniu roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego, a w nim przypomnimy ciąg dalszy rebelii. I co to była za rebelia?
Z tego, co mi wiadomo, to w mieście się rzecz działa. Czyli władza burmistrza no, uległa, że tak powiem, no, jak, jak, jakby to powiedzieć, no, pomniejszeniu, bo władzę w mieście przejął prezydent, a w mieście powstała Feryjna Republika Dziecięca, tak to się chyba nazywało.
Chyba tak. Dzieci przejęły władzę nad szokiem, były zabawy, było dużo radości, ale to Państwo muszą już obejrzeć materiał, żeby dowiedzieć się, co jeszcze w materiale.
A to ta Feryjna Republika Dzieci to był genialny pomysł i on trwał latami, latami to trwało i powiem Państwu, tu muszę się pochwalić. Otóż kierowałem, no nie kierowałem, bo to minister kierował, ja byłem takim podpowiadaczem ministra kultury. Tak to było.
Pod nogami śnieżek skrzypi, mróz Macie karteczki, na których jest tekst hymnu, śpiewamy razem.
Chwilę ferie zaczną się, bałwan w słońcu już się mieni, w szkołach pusto się zrobiło, za to na pagórkach tło, bo wesoło jest i miło, ferie są tylko raz na rok. Wesoło bawmy się w Feryjnej Republice Dzieci, bo tutaj nie jest źle i słońce nawet zimą świeci. Wesoło bawmy się w Feryjnej Republice Dzieci, bo tutaj nie jest źle i słońce nawet zimą świeci. Nikt nie myśli o problemach, nowe przyjaźnie rodzą się. Rozmawiamy na każdy temat i do domu nie chce wracać się.
No musicie się wprawić w tym dopingu, bo tu będą bardzo emocjonujące konkursy w czasie, kiedy będziemy wybierali prezydenta. A teraz bardzo prosimy dziesięciu chętnych kandydatów na prezydenta. Tu o podejście z boku.
Jest na razie dwóch, oczywiście prezydentem może zostać również dziewczyna. Nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby nie, więc proszę bardzo, bardzo, zapraszamy serdecznie. No widzimy, że tutaj koleżanka ma bardzo silną obstawę przyjaciół siedzących na widowni. Jest jedynka i szósteczka.
Proszę bardzo. Następny kandydat.
Uwaga, czas start.
Kto zostanie prezydentem? Są już ręce w górze.
Bardzo proszę. No już pierwszy zarys widnieje na kartce.
Nie, to nie jest to hasło. Ale próbujemy dalej. Jest to też jakieś zwierzę.
Psem.
Bardzo dobrze. To jest właśnie to. Przyczepił się jak rzecz się kogo.
Brawa!
Odgadnąć to hasło.
No słuchamy, tutaj.
Jest to bardzo trudne.
Nie. Czas niestety minął. A hasło, hasło brzmi... Szósteczka odda karteczkę. Zorro, no tak. I ósemeczka. Kaczor Donald, tak, to był Kaczor Donald.
Bardzo dobrze.
Dziękuję, dziękujemy zawodnikom, żeście się bardzo sprawnie uporali z tym zadaniem i prosimy jury o werdykt.
Jedynka odpada niestety.
Tak, a wy dopingujecie.
Ale kartony należy składać.
Numer sześć odpada, zostaje numer osiem. Zdecydowanie pierwsze miejsce, natomiast numer cztery drugie miejsce.
Kochani, zostało już tych dwóch tylko.
Ci? Podobają Ci się zabawy, które tutaj proponują?
Tak.
A które najbardziej?
Muzyki.
A do jakiego ministerstwa się zapiszesz?
Muzyki.
Mhm. A do jakiej szkoły chodzisz?
Z podstawowej numer jeden.
Słyszałam, że tutaj jest bardzo fajnie, dlatego przede wszystkim.
A jakie ministerstwo najbardziej Cię interesuje?
Ministerstwo Tańca oczywiście.
Mhm. A powiedz, do jakiej szkoły chodzisz?
Do szkoły podstawowej numer dwa.
A jakie zabawy tutaj najbardziej ci się podobają i czego w ogóle oczekujesz od y, tej Feryjnej Republiki Dzieci?
Ja nie wiem, jestem tutaj dopiero pierwszy rok i zobaczę, jak to będzie. Na pewno mi się spodoba.
A wam co się tutaj najbardziej podoba?
Nie wiem. Wszystko.
No a jakie ministerstwo wybierzesz?
Tańce.
A jakieś inne zainteresowania macie? Będziecie odwiedzać inne ministerstwa?
Może.
A mieliście swojego kandydata na prezydenta?
Nie.
A wy?
Nie, jestem z nim.
Do jakiego ministerstwa się zapiszecie?
Eee, nie wiem.
Ale co was najbardziej interesuje?
Słucham?
Co was najbardziej...
Eee, trudno powiedzieć.
A do jakiej szkoły chodzicie?
Eee, do trójki.
I cze- czego oczekujecie, przychodząc tutaj na Feryjną Republikę Dzieci?
Eee,
Zabawy.
Zobacz.
Nie macie, nie mieliście innych planów na ferie?
Eee,
W sumie to nie mieliśmy innych plan, planów.
Brawo! Kochani, ja wyjaśnię tylko, że te cukierki to były atuty, walory, zalety naszego przyszłego prezydenta. I kto ich mniej stracił i oprócz tego przeciągnął na swoją stronę przeciwnika, ten wygrywa. To jest wiaderko kandydata z numerem ósmym. Tu trochę jeszcze zostało, pokażmy do kamery. I kochani, oto nasz prezydent. Jeszcze raz się przedstaw.
Nazywam się Piotrek Stamowski, chodzę do klasy ósmej do szkoły podstawowej numer trzy.
I będziesz naszym prezydentem przez dwa tygodnie. Zapraszam tutaj na scenę pana wiceburmistrza Andrzeja Jaszczura, a zwycięzcę zapraszam na fotel prezydencki
I odbędzie się uroczysta nominacja na prezydenta.
i wręczenie klucza tutaj do miasta naszemu prezydentowi.
Jako prezydent Feryjnej Republiki Dzieci oświadczam, co następuje.
Będę strzegł praworządności zawsze i wszędzie.
Będę strzegł praworządności zawsze i wszędzie.
Dopilnuję, aby, nie, aby ani jeden feryjniak nie został wydany bez potrzeby.
Dopilnuję, aby, że, aby ani jeden feryjniak nie został wyda, wydany bez potrzeby.
Będę miał baczenie na pracę każdego ministerstwa i zawsze będę służył pomocą.
Będę miał baczenie na pracę każdego ministerstwa i zawsze będę służył pomocą.
Zrobię wszystko, aby podczas trwania dwunastej Feryjnej Republiki Dzieci wszystkim było wesoło i ciekawie.
Zrobię wszystko, aby podczas trwania dwunastej Feryjnej Republiki Dzieci wszyscy, Wszystkim, wszystkim było wesoło i ciekawie.
Przyjmuję na swoje barki prezydencki urząd i ogłaszam początek rządów dzieci i młodzieży.
Przyjmuję na swoje barki prezydencki urząd i ogłaszam początek rządu dzieci i młodzieży.
No cóż, wręczam te klucze do Feryjnej Republiki. Proszę bardzo, panie prezydencie.
Brawo! Prezydent, który przeszedł zwycięsko wszystkie konkurencje.
Jednym z insygniów prezydenckich jest owa czapka, na której widnieje napis Prezydent Feryjnej Republiki Dzieci. I niniejszym przekazuję Ci władzę nad Feryjną Republiką i proszę, abyś łaskawie przyjął mnie na funkcję swojego stałego doradcy. Serdecznie gratuluję i przekazuję Ci ten jeszcze jeden dowód na to, że zostałeś prezydentem.
Dziękujemy bardzo. Władza została przekazana. Niech żyje dwunasta Feryjna Republika Dzieci.
Bardzo prosimy prezydenta o założenie czapeczki. Jest to taki jego identyfikator, a kochani, dla Was taka krótka informacja organizacyjna. Na jutro przynosicie patyki, bo jutro będzie wielkie ognisko z kiełbaskami. To jest jedna rzecz. Poza tym Ministerstwo Skarbu i ja...
Państwem wszystkich republikanów. Słuchajcie, a teraz myślę, że odśpiewamy nasz hymn. Nadeszła, nadeszła odpowiednia chwila. Śpiewamy wszyscy. I czas teraz dla mediów. Czas dla mediów, dla fotoreporterów, bo jest to symboliczna chwila.
Proszę Państwa, przedstawiam nowego prezydenta, który, nową władzę, która przez najbliższe dwa tygodnie będzie sprawowana przez...
Piotra Stachowskiego z klasy ósmej ze szkoły podstawowej numer trzy.
Piotrze, powiedz, jaki masz program działania na te dwa tygodnie?
Na razie się jeszcze nie zastanawiałem nad programem. No i nie wiem, na pierwszym posiedzeniu na pewno wszystko się rozstrzygnie.
Kiedy odbędzie się pierwsze posiedzenie?
Jutro o godzinie chyba dziesiątej.
Bo masz szereg doradców do tego, żeby stworzyć ten program, tak?
Tak, jeszcze właśnie nie zastanawiałem się nad programem. No nie wiem, na razie chciałbym z wszystkim porozmawiać, co myślą, z doradcami swoimi.
A jakie ty masz y, idee?
No nie wiem, no żeby się dobrze bawić, żeby dużo wyjazdów było, jeżeli na, y, będą fundusze na to.
No i myślę, żeby dużo dyskotek było oraz imprez takich na przykład jak w kinie dzisiaj.
Czy to ty będziesz yy, dzierżył pieniądze? Feryjniaki?
O, nie zastanawiałem się nad tym, ale chyba tak.
Może wybierzecie jakiegoś skarbnika
To znaczy jest Ministerstwo Skarbu i na pewno będą jacyś skarbnicy.
i będziesz z nimi współpracować.
Mhm, tak.
No to życzymy ci pomyślnych rządów.
Dziękuję bardzo.
Rozmawiam z przedstawicielami Urzędu Ochrony Nowej Republiki, która została stworzona przez, na najbliższe dwa tygodnie. Jaką będziecie mieli stra- strategię ochrony prezydenta?
No, żeby ochraniać go po prostu.
Tylko ochraniać.
Ale jakimi metodami?
No,
Czy będziecie mieli jakieś narzędzia?
Nie, ale jak przyjdzie co do czego, będzie trzeba użyć siły.
Znaczy wy macie taką siłę, bo zostaliście wyselekcjonowani drogą konkursów zręcznościowych.
Tak.
Jakie konkursy przesądziły o tym, że wygraliście?
Y, skakanie na skakance. Y,
Uderzenie w... Jak to się nazywa?
No to ja wam życzę, żeby w ciągu najbliższych dwóch tygodni nic się nie stało i żebyście na przyszły rok zostali wybrani.
Dziękuję bardzo.
Pani Anno, przez najbliższe dwa tygodnie szokiem będzie rządzić nowa władza. W takim razie jaka będzie wasza rola?
Nasza rola, czyli instruktorów, będzie polegała na tym, że będziemy doradcami ministrów. Właśnie dzisiaj po, po uroczystym otwarciu, inauguracji dwunastej Feryjnej Republiki Dzieci udajemy się w takim pochodzie do Ośrodka Kultury, gdzie zostaną wybrani ministrowie poszczególnych ministerstw, a my będziemy pełnić funkcję doradców, tak jak dyrektor Ośrodka Kultury będzie przez ten czas, przez okres ferii doradcą prezydenta.
To znaczy, że zostawiacie młodzieży wolną rękę?
To znaczy, to jest taka sprawa oczywiście umowna i, i symboliczna, ponieważ my organizujemy zajęcia codziennie przez półtorej godziny mniej więcej będą odbywać się zajęcia w grupach. W każdym ministerstwie. Można się domyślić, co dzieci będą robić w Ministerstwie Plastyki, czy muzyki, czy też propagandy. Głównie, głównie będziemy zajmować się pisaniem i, i zbieraniem informacji o tym, co się dzieje w Feryjnej Republice Dzieci. I później po tych, po tych zajęciach w grupach dzieci będą miały jeszcze inne atrakcje do wyboru. Jutro na przykład mamy w planie ognisko, będą także gry i zabawy w Ministerstwie Gier i Zabaw, tutaj w kinie Przyjaźń. Albo w Domu Kolejarza, to jeszcze po prostu jest ro, roz, rozmaicie. Ale codziennie spotykają się dzieci w, w swoich ministerstwach na zajęciach, natomiast ministrowie pół godziny wcześniej przed zajęciami mają swoje obrady. Jest obrady, są obrady Rady Ministrów.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dobry wieczór Państwu. Tydzień, i, tydzień temu informowałem Państwa o naszej ofercie feryjnej. Dzisiaj już będę przewodnikiem po tym, co się dzieje w feryjnej krainie rozrywki. W naszych zajęciach u, uczestniczą te dzieci, które indywidualnie które zechciały do nas przyjść, dzieci z półkolonii, którą zorganizował Zakład Budżetowy Szkół oraz dzieci z ośrodka szkolno-wychowawczego na Świątkach. Dzisiaj uczestnicy mogą skorzystać z kramu z zabawami w sali gier i zabaw. Tutaj, jak Państwo widzą, jest możliwość skorzystania z różnego rodzaju gier stolikowych, gier telewi- telewizyjnych oraz z tenisa stołowego. Jesteśmy na zajęciach plastycznych. Dzieci biorą udział w piątym ogólnopolskim konkursie ekologicznym Dbamy o piękno naszego domu ziemi, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Zajęcia prowadzi pani Ewa Błach.
Takie różne prace. Tu na przykład widzimy, powstaje Szczecinek, ratusz, tylko ty nie powinieneś się posługiwać linijką. Ta panienka tu zrobiła taką cudowną syrenę. Jeszcze będzie wyklejała włóczką jej tutaj chyba ten ogonek. A ta zrobiła sobie maseczkę. Ty masz na imię Basia. Pokaż Basię. Piękną karnawałową maseczkę. Uśmiechnij się. Ślicznie.
Dobra, tylko że jeszcze z tej strony.
A ty chcesz takie do domu? Nie idziesz nigdzie na żaden rok? Tak. A na przyszły rok? Zobacz, jak się taki patyczek gorącego. Stroiła się tam. Nie do rozpoznania.
Jeszcze będzie potrzebować wycinarek?
To na razie odłóż, dobrze?
W pracowni kroju i szycia proponujemy dzieciom, jak Państwo widzą, dzieci biorą udział w zajęciach, które nazwaliśmy Z modą na ty. Z tajnikami kroju i szycia zapoznaje dzieci pani Ewa Gładkowska.
Co tu? O właśnie.
Dzisiaj robią dzieci na walentynki serduszka dla swoich sympatii, bo słyszałam, że już mają takie. Weź rozprasuj to, tak? A ja ci to przygotuję.
Ale tu jeszcze nie jest tu, nie?
A jest jedno przycięte. Gdzie to jest?
Ja nie mogę to?
Gdzie to jest?
Nie ma. Ja nie, ja nie mogę ten materiał?
A ja ci jeszcze przycięłam jedno.
Nie wiem.
Jeszcze nie skończyłam tego?
Po co ci?
Aha, no to zaraz czekaj, tak?
Przejmijcie coś wystarczy. Że nie mogę ten materiał?
No możesz, no, ale... A nie mógłbyś, a nie mógłbyś na przykład sobie wziąć to na wzór, tylko jeżeli chcesz większe, żeby to serduszko było.
Ale nie, ja chcę takie duże.
No dobrze, no to duże, to składasz to na pół, popatrz, musi być tak równiutko złożone. A nawet dobrze byłoby jeszcze to wyprasować.
Ja chcę takie duże.
No i teraz zobacz, widzisz, tu przykładamy. Ale jakie duże ty chcesz to serduszko? No już może bez przesady, co takie masz pełne serce?
Ja jeszcze jedno mogę zrobić.
O, tak.
Ja mogę taki kawałek wystarczy wyprasować tylko.
Dla dziewczyn z całej klasy mogę zrobić.
No, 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 wyprasuj, tak?
Jeszcze z całej klasy?
I to już będzie tak.
To dla wszystkich.
Tylko maski.
Nie, dla wszystkich. Z mojej klasy.
Mhm.
Ale chłopaków czy dziewczyn? Dla chłopaków.
No jak dla chłopaków?
A ty dla... Krzysiek, a ty się mną interesujesz? A nie, kanał tutaj ten.
O, wystarczy ci takie serduszko?
Tak.
Tylko weź jeszcze.
Ja nie mogę nożyczki?
Możesz.
Za małe.
Z kolei w sali gimnastycznej Zespołu Szkół Ogólnokształcących imienia Księżnej Elżbiety młodzież ze, ze szkół średnich może pograć w siatkówkę, koszykówkę. O tą formę zajęć postarał się, dba o młodzież pan Janusz Leśny. Popularną formą nie tylko u nas w kraju jest aerobik dla kobiet, dla dziewcząt. No oczywiście proponujemy tę formę dla dziewcząt. Dziewczęta mają okazję zadbać o swoją sylwetkę, o swoją, no tutaj także urodę właśnie w okresie ferii zimowych. Zajęcia prowadzi pani Barbara Bukowska.
Oprócz form, o których Państwu mówiłem, dzisiaj jeszcze czeka na dzieci i młodzież karnawalik dziecięcy, a więc zabawa, różnego rodzaju konkursy oraz quiz muzyczny. Mogę Państwu powiedzieć, że z naszej oferty w pierwszym dniu ferii skorzystało około dwustu dzieci i młodzieży. Zapraszamy serdecznie tych z Was, którzy jeszcze u nas nie byli w M D K u. Do nas czeka na Was jeszcze bardzo wiele atrakcji. Dziękuję Państwu za uwagę.
Na dziś już dość wspomnień. Na kolejne archiwizje zapraszamy Państwa w środę.
W środę nie mylić z piątkiem, bo na piątek to my zaprosimy w środę. Także teraz zapraszamy na środę.